Pierwszy raz podczas uroczystości Święta Niepodległości zorganizowano bieg niepodległościowy. Uczestnicy biegu mieli do pokonania dziesięć kilometrów. Wystartowano w miejscu obchodów Święta Niepodległości, czyli z Placu Wolności. Finiszowano natomiast w Zapolicach. Pobiec mogli oczywiście wszyscy chętni.
Ja miałem być w tym roku w Wilnie, ale dzisiaj jestem z wami po to, żeby tu biegiem swoim, zdrowiem swoim pokazać, że jesteśmy ludźmi, którzy dziękują społeczeństwu, a szczególnie w tak wielkim święcie, jakim Święto Niepodległości. Bo myśmy dostali to drugie życie.
W Łasku na płycie lotniska wojskowego oficjalnie przywitano dziesięciu Amerykanów, którzy będą stacjonować w tutejszej trzydziestej drugiej bazie lotnictwa taktycznego. Zadowolenia z takiego stanu rzeczy nie krył dowódca amerykańskich sił zbrojnych James Stavridis.
As I look at the flag of the United States and the flag of Poland together, I am very proud.
Gdy patrzę na flagę Stanów Zjednoczonych i flagę Polski, jestem bardzo dumny.
These are two flags, two nations, two air forces that stand together today here in Europe and around the world.
Są to dwie flagi, dwa narody, dwie siły powietrzne, które są razem ze sobą, tutaj w Europie i w innych miejscach na świecie.
Jak na wojskową uroczystość przystało, nie obyło się bez widowiskowych defilad oraz pokazów orkiestry. W Łasku będzie dziesięciu amerykańskich żołnierzy, natomiast w Zduńskiej Woli dziewięciu nowych funkcjonariuszy policji. W Zduńskowolskiej Komendzie miało miejsce oficjalne ślubowanie nowych rekrutów.
Po raz pierwszy przyjmujemy tak liczną grupę młodych ludzi do służby. Po prostu mieliśmy bardzo dużo wakatów.
Funkcjonariuszy czeka teraz półroczne szkolenie w szkole policyjnej w Sieradzu. Później wrócą do Zduńskiej Woli po to, by przez pierwsze trzy lata na ulicach miasta uczyć się policyjnych zachowań. Od dobrych trzech lat w Zduńskiej Woli debatuje się nad koniecznością budowy łącznika. Możliwość jest, ponieważ Urząd Wojewódzki wpisał projekt budowy w plan zagospodarowania przestrzennego. Przedstawiciele właśnie tego urzędu oraz Urzędu Marszałkowskiego przyjechali do Zduńskiej Woli dyskutować nad strategią rozwoju powiatu zduńskowolskiego. Rozmowa potoczyła się jednak w innym kierunku.
My rozmawiamy o czymś, co będzie znowu zapisane na papierze, a okaże się nie, niemożliwe do zrealizowania ze względu na brak środków. I z całym szacunkiem, panie dyrektorze, no, yy, jestem zaskoczony, że pan w swojej wypowiedzi jako urzędnik wysokiego szczebla poinformował nas, że tak naprawdę to pan tutaj nie przyjechał rozmawiać o rozwoju powiatu zduńskowolskiego, tylko o, o problematycznym temacie, trzeba to uczciwie powiedzieć, problematycznym temacie łącznika.
O ile sprawa zduńskowolskiego łącznika to daleka przyszłość, o tyle dobre nowiny dla mieszkańców ulicy Klonowej to już fakt. Droga znajdująca się na uboczu Zduńskiej Woli została w połowie przebudowana. Z tej okazji prezydent Niedźwiecki zorganizował briefing prasowy.
Dzisiaj jakby odbieramy pierwszy etap, ponad czterysta metrów drogi wraz ze, ze ścieżką rowerową, wraz z chodnikami.
czterystopięćdziesięciopięciometrowy fragment ulicy to jedna z dwóch części zadania. Inwestycja, której całkowity koszt to dwa miliony osiemset trzydzieści dwa tysiące złotych, ma zakończyć się w sierpniu przyszłego roku. W siódmej kolejce futsal Ekstraklasy do Zduńskiej Woli zawitał zespół G K S-u Tychy. Ślązacy zajmowali przed tym spotkaniem jedenaste miejsce w tabeli i byli skazywani na porażkę. W pierwszej połowie meczu doszło jednak do niespodzianki i to Tyszanie po dwudziestu minutach prowadzili jeden do zera. Gatta w drugiej połowie zagrała jednak o niebo lepiej, a przede wszystkim skuteczniej i mecz zakończył się wynikiem pięć do dwóch. Dla Gatty trzy bramki zdobył Marciniak, po jednej dołożyli Olejniczak i Adamski.
Kiedy schodziłem z boiska, zapytali mnie tutaj kibice, czy to jest tradycją, że przegrywamy pierwszą po, potem połowę, a później jakoś inaczej gramy i, i mecz wygrywamy. Więc ja odpowiedziałem, no i tak będzie zawsze i do końca ligi.
Gatta po zwycięstwie nad G K S-em awansowała na drugie miejsce w tabeli. W następnej kolejce dwudziestego pierwszego listopada Gatta zmierzy się na wyjeździe z A Z S-em Katowice. Mecz ten będzie można zobaczyć na naszej stronie internetowej w w w kropka telewizjacentrum kropka p l. Zapraszamy również bardzo gorąco na sobotę do hali sportowej przy ulicy Złotej sześćdziesiąt siedem w Zduńskiej Woli, gdzie odbędzie się turniej szkółek piłkarskich Opakowania Cup. Gwiazdą turnieju będzie dziewięćdziesięciosześciokrotny reprezentant Polski Jacek Krzynówek.